Supermanie, Supermanie, co cię wyróżnia spośród superbohaterów Metropolis?
Doskonałe pytanie. Otóż tak naprawdę chodzi o...
Ja powiem, o co chodzi. Chodzi o to, że ma partnera.
Partnera?
No dalej, śmiało. Pstrykajcie. O tak! Dwóch bohaterów w cenie jednego. Czy nie tak, Subciu? Bracie! Amigo? Tam, ta, ta, tam, ta, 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 tam. Ta, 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 ta.
Słuchaj, co to jest według ciebie?
Nasza piosenka, stary.
Nasza piosenka? A ty jesteś...
No weź, brachu, ten kolor, ta poświata. Stary, ja... O rany, ale przywaliłem.
Słuchaj, zielony świetliku, masz u mnie punkty za to, że nie nosisz niebieskiego z czerwonym, ale jednak trochę się różnimy.
Nie liczy się wspólny cel?
Nie.
Okej, odezwę się, partnerze!
Pilne zamówienie na urodzinową imprezę niespodziankę po drugiej stronie miasta za 10 minut? Nie ma sprawy! No i gotowe! Halo? Nie ma urodzin bez tortu! Spokojna głowa! Słodka sprawiedliwość zawsze na czas!
Juhu!
Ja bym przesunął wieżę tu, dał pionek tu, gońca na to pole i pionek tutaj, pionek tam, potem królowa, no i szach, mat!
Wygrałem! Dawaj $20.
O, hej, da mi pan może burrito? Albo lepiej 3, albo nie! O, wezmę od razu 10! 1000 burritos i wreszcie czuję się pełny. Niech pan to zapisze na konto Barry'ego.
Kim jest Barry?
Karen będzie zachwycona tym prezentem urodzinowym. Nic się nie martw, Złotko, jesteś w dobrych rękach. Złotko!
Zamawiałam skrzydełka.
Pojemnik z wodą, ale szybko! Za zimne! Za ciepłe! Ja! Mam cię!
Jak leci, stary? Budka z hot dogami w centrum? Odjazdowa? Jakieś plany walki ze złem? Chyba zgubiłem pierścień? Imprezka w weekend? Gdzie jesteś?
A, tutaj jesteś!
Puść ją w tej chwili!
Ja to załatwię, Subciu. Partnerze? Uuu. Już lecę!
Patrz, znalazłem fajny zielony kamień. W dodatku się świeci.
Nie przeszkadzaj!
Mówiłeś coś?
Nie!
Partnerze?
Plac zabaw! Są bujaki i drabinki i moje ulubione huśtawki! No to jazda! Potrzymasz mi to? Dzięki, mały. O?
Mój balonik!
No nie! Dzięki! Nie, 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 nie! Chyba już wiem! W ostatniej chwili. Mój tort!
Bardzo dziękuję.
Drobiazg! Trzymaj mocno! A niech to! Na mnie czas!
Zwycięstwo nad Metropolis zostało kilka sekund. Zaraz, co się dzieje? Prawdziwy cud! Touchdown dla Metropolis!
Nie wolno ci się poddawać! Jeszcze nie wszystko stracone!
No wiedziałem, potrzebuję mojej pomocy. O, Subciu, co ty tutaj robisz? Co się stało?
Trafił we mnie jakiś przedziwny piorun.
Ja myślałem, że tylko kryptonit.
Więc to był piorun z kryptonitu, ludzie!
Nie jestem pewny, czy się z tego wyliżę.
Ale świat na nas liczy, a bez ciebie nie ma nas. Znaczy, ja jestem zuch za nas dwóch, ale mimo wszystko...
Pomożesz mi, partnerze?
No jasne.
Musisz cofnąć czas, latając dookoła Ziemi. Do odwołania.
I to wystarczy?
Tak, tak, ja zawsze tak robię.
Okej, już lecę. No i jak?
Super, przyjacielu! Lataj, lataj! Dam ci znać, jak podziała!
Halo? Czy ktoś mnie słyszy? Halo? Chłopcze? Halo?
I załatwione, jest pani po drugiej stronie.
Po drugiej stronie chciałam zapytać o godzinę.
Godzina!
Zdążyłeś w samą porę.
No oczywiście, słodka sprawiedliwość zawsze na czas. O, <laughs> niespodzianka.
Wszystkiego najlepszego!
O! Garth, pamiętałeś, że to dzisiaj? Dziękuję, to świetny prezent urodzinowy.
Słodko!